Patrzcie, co do mnie trafiło. Mamy tutaj figurkę man- szefa Mandalorian i limitowaną kartę, a to jest nowy komiks Gwiezdnych Wojen. Tak prezentuje się figurka. W figurce możemy pozmieniać włosy i możemy robić nad tym czubkiem, co ma na hełmie, możemy robić nad nim modyfikację. Tak się prezentuje limitowana karta. Mamy na niej R dwa D dwa i trzy P O. To jest karta limitowana. Tak prezentuje się komiks. Zobaczymy, co ma w środku. Mamy tutaj jakąś reklamę kolejnego komiksu o jakichś dinozaurach i mamy pistolet na wodę. Mamy tutaj spis treści. A tu się zaczyna pierwszy komiks. Tutaj mamy plakat, tu mamy. A tutaj mamy rysunki zrobione przez dzieci. Tutaj mamy grę i Grogu. <laughs> Y, Tutaj jest, tu są kolejne gry. Tu też jest gierka. I tu się zaczyna kolejny komiks. Tutaj mamy ankietę, której można wygrać zestaw Lego. A tutaj mamy zapowiedź kolejnego komiksu, który będzie dwudziestego dziewiątego sierpnia.